A teraz patrzcie, pedały, patrzcie, co my tu mamy. Nie zmieści się wszystko, kurwa, bo zmieniłem telewizor na 100-inchowy, nie? Na 100-inchowy, patrzcie, co ja mam. Mam, kurwa, Netflix, mam Hulu, kurwa, mam YouTube'a. Na razie nie ma co oglądać na YouTubie, bo mój kanał jest jeszcze zawieszony przez tydzień. Co ja będę oglądał? Tych wszystkich frajerów, kurwa, tych narodowców, te inne, kurwy. Mam Pandora TV, kurwa, mam wszystko, widzicie, mam Cinema Now, kurwa, mam wszystko, jestem najlepszy. A wy co tam macie, kurwa? Oglądacie cały czas pewnie Sylwestra z jedynką dzisiaj, nie, kurwa? I popatrzcie, nie? Ja Żyd, patrzcie, jakie mam luksusy. A te wasze narodowce, te wasze narodowskie, kurwy, co oni tam chcą zbudować? Co oni chcą tam zbudować, jak oni nawet zębów nie mają, rozumiecie to? Oni nawet nie mają podstaw na to, żeby stać się ludźmi, bo żeby stać się ludźmi, to trzeba coś zjeść przede wszystkim, trzeba wrobić mięśnie, nie? I tak dalej. Oni nie mają zębów, kurwa, śmiecie pierdolone. To jak oni chcą tę Polskę budować? Ja pierdolę. Pamiętam, jak byłem na siłowni w Polsce, jakiś tam podszedł do mnie koleś i mówi, co teraz? I popatrzyłem się tylko na niego, słuchajcie, nawet nie zdążył powtórzyć, po prostu, kurwa, moja pięść wyszła jego potylicą, rozumiecie to, kurwa, razem z zębami, po prostu nos, zęby, morda, wszystko po drugiej stronie trzymałem to w pięści, tak mu rozwaliłem łeb, kurwa, taki wielki narodowiec, szmaciarz jeden, pedał, kurwa, typowy narodowiec.